Paweł Głażewski jutro na gali w Ostródzie boksuje z Hadillahem Mohoumadim. Powiedz, jak przebiega przygotowanie? 3 tygodnie spędziłeś w Dzierżoniowie pod okiem Piotra Wilczewskiego. Co nowego chwyciłeś tam?
Znaczy, no, przygotowania 8 tygodni, bardzo ciężkich przygotowań. Początkowa faza 4 tygodnie, treningi siłowe z moim trenerem Grzegorzem Koziołem w Białymstoku. Później przenieśliśmy się na główną część przygotowań do Dzierżoniowa, gdzie już z Piotrem Wilczewskim szlifowaliśmy technikę, gdzieś tam układaliśmy plan taktyczny pod walkę. No i sparingi, no, ciężkie sparingi, ciężkie 8 tygodni, no jestem gotowy, zdążyliśmy wypocząć, także no, czekam już walki.
Rywal zmienił ci się tak w zasadzie w ostatniej chwili, na 2 tygodnie przed walką i trzeba powiedzieć, że jest to rywal chyba trudniejszy od tego anonsowanego pierwotnie.
No zdecydowanie, tamten Amar gdzieś tam miał może bilans lepszy troszeczkę niż ten Mahomedi, no ale też z nikim nie walczył i wydawało się, że właśnie, że to byłby łatwiejszy rywal. No tutaj na 2 tygodnie przed galą musieliśmy troszeczkę zmienić taktykę, ten zawodnik, tamten był defensywny, ten bardziej ofensywny, cały czas idzie do przodu, gdzieś tam szuka swojej szansy, zadaje ciosy. Także no wydaje mi się, że szykuje się taka wydolnościowa walka. Oglądałem jego walkę z Jamesem DeGale'em, tam od pierwszej do 12 rundy wysoko postawił poprzeczkę przecież mistrzowi olimpijskiemu i tam było blisko remisu tak naprawdę, no cały czas w ofensywie. Tutaj zobaczymy, no on jest z kategorii niższej, tam wiem, że będzie przygotowany, 2 tygodnie się dowiedział, tak jak ja o walce, ale tydzień temu miał zaplanowaną walkę o Mistrzostwo Unii Europejskiej i jeszcze jakiś tam pas. Ta walka była odwołana, ale przecież musiał do tego trenować, bo również to była walka 12-rundowa, także miał o tydzień czasu więcej na przygotowania. I zobaczymy, co zaprezentuje w ringu. No, z Piotrkiem gdzieś tam cały czas przez te 2 tygodnie staraliśmy się zmienić taktykę, bo tak jak mówiłem, najpierw tak bardziej do przodu, teraz troszeczkę trzeba będzie go oszukiwać. No, na pewno nie szarpać się z nim, nie wszystko na siłę, tylko zadać akcję w lewo, w prawo, szukać boków na pewno i zobaczymy, jak to wszystko się ułoży.
Właśnie, to jest zawodnik ofensywnie boksujący, natomiast też potrafiący się szczelnie skryć za gardą. Będzie trzeba, tak jak mówisz, szukać sposobu na to, żeby tę jego defensywę przebić.
No dokładnie, on przeważnie, nie wiem, jak on będzie reagował w obronie, bo on przeważnie jest w ataku, także zobaczymy, no ja w pewnych momentach walki na pewno stanę gdzieś tam twardo na nogach i postaram się jego zepchnąć, zobaczymy, jak on będzie się zachowywał w obronie, bo cały czas atakuje, ma tą gardę faktycznie, czyli na pewno serię, no bo jednym, dwoma ciosami nie rozbiję mu tej gardy, tylko czwarty, gdzieś tam piąty cios będzie wchodził, czyli no balans, szukanie boków, wydłużenie serii, to będę starał się robić w tej walce.
Te przygotowania to był kolejny okres treningowy, który przepracowałeś wspólnie z Piotrem Wilczewskim. Jakie u siebie zauważasz zmiany i jak uważasz, w jakim aspekcie się poprawiłeś?
No ja już uważam, że mam odpowiednie doświadczenie, żeby mierzyć się z dobrymi rywalami, jak i już będę miał okazję jutro, bo uważam Hadillaha za dobrego rywala, więc myślę, że już część rzeczy, które pokazał mi Piotr, pokażę jutro, a właściwie z walki na walkę postaram się pokazywać, bo wiadomo, że nie od razu wszystko, ale tak jak mówię, czuję się dobrze, wiadomo, ta walka na pewno pokaże to, czego się nauczyłem z Piotrem, ale również nad czym mamy pracować, bo trzeba pracować zawsze, jest to nasza trzecia walka. Jednak to jest jeszcze te pół roku, to jest zbyt krótki okres czasu, żeby po prostu... No ja się cieszę, Piotr również też mówi, że ja cały czas się rozwijam, cały czas chcę się uczyć i uczę. Dosyć szybko mi wpadają do głowy te nowinki, także z tego się cieszę i postaram się te nowinki zaprezentować jutro w ringu.
Wiadomo, że jesteś zawodnikiem bardzo silnym fizycznie, natomiast tej siły nie widać w twoim rekordzie, nie brakuje tych nokautów. Czy czujesz jakieś ciśnienie, czy po prostu chcesz dobrze się zaprezentować, wygrać walkę?
Nie, dobrze się zaprezentować, mocno trenowałem, 8 tygodni ciężkich przygotowań, jestem gotowy na 12 rund. Nieważne, czy ta walka będzie o pas, czy nie, ja walczę z tym samym zawodnikiem 12 rund, to mnie interesuje. Taktyka, tak jak mówiłem, jest już gotowa, także no, będę się starał na pewno, zobaczymy, jak on fizycznie też stoi, może ja go zepchnę do defensywy, także te pierwsze rundy pokażę, jak będzie wyglądała walka.
Ta informacja o zmianie rywala stosunkowo późno napłynęła, jakoś to zaburzyło was cykl przygotowań, czy robiliście dalej część elementów tych, których trenowaliście wcześniej?
Nie, cały czas robiliśmy to samo, praktycznie no, mój rywal również jest troszeczkę wyższy ode mnie, ten wcześniej anonsowany miał podobne warunki fizyczne, także sparring partnerzy byliby pewnie dobrani tak samo jak do tamtego rywala. Tutaj nic się nie zmieniło, troszeczkę taktyka na tą walkę musiała się zmienić, bo tak jak mówiłem, tamten do tyłu, ten do przodu i to tylko tyle.
Czego mogą się spodziewać widzowie Polsatu w jutrzejszy wieczór?
No, oczywiście zapraszam kibiców na walkę, szykuje się kolejna fajna walka moja, także on będzie szedł do przodu, ja również nie zamierzam unikać walki, mam nadzieję, że damy dobre widowisko i spodoba się wszystkim.